O 5 godzin.
Jak byłem na SG w poniedziałek, co mówiłeś mi, no to zabiłem chłopa z drzewa.
Byłeś tam do tej farcie?
No byłem i wjebałem się na drzewo, zrobić taka taktyka, że we dwóje się wjebaliśmy na drzewo i zabiłem jednego chłopa z drzewa.
<laughs>
Była jebanka ten?
W sensie spierdoliłeś mu gałąź na łeb i przyjechał po niego karetka, czy jak to wyglądało?
Nie, od boku z 410 FPS-ów blisko od boku, jeb, jeb, jeb.
Sam się z niego spierdolił z tego drzewa i kark mu złamał.
No jak? No jak?
Miało być jak Tarzan, a skończyło jak zwykle, kurwa. Poszedł jak dzik w maliny.
Przyjechał.
Co? Czekaj. Gaz nie działa mi. Czego nie mogę wziąć gazu?
Chodź tu, kurwa, gazie jeden.
Chodź.
Że tak. Dobra, ma ktoś tą laskę do ten?
Przechuj, czekaj, napijmy się, bo jest stresowo.
No, <laughs> zdróweczka pan. No, tylko że jak tak dygamy, to nie ręka na myszce, bo oni potrafią biegać tutaj po lokacji. Nas to ostatnio zaszli od tyłu, tak. Wiecie co?
Nie zajdą nas od tyłu.
To ja pilnuję tu.
Weź tutaj, kto ma pałę? Kacper chyba, weź tutaj, zobacz, tutaj zetnij.
No. Bo tamte drzwi po lewej są zablokowane, oni nie wejdą nam na plecy.
A, dobra, spoko.
Kto, ale...
A!
<laughs>
Masz.
Nie, to ty masz.
Dotykaj gaz. Ty, dotykaj gaz. Śmieci. Auschwitz, skurwysynie. O kurwa mać.
Nie zadzwoniłem się dzwonkiem.
O kurwa, tam jest Żyd. Tu jest Żyd na ścianie, no.
Żyda strzelaj od razu.
Za ścianą.
No patrz, tu jest Żydek. I to się cieszy, dostał dzięki.
O kurwa, faktycznie. <laughs> Dzięki dostał.
Cys.
Chodźmy w kupie, chodźmy w kupie. Drop it now, bijać.
Ej, za mną gościu z nożem.
To chodź tu, chodź tu.
Muszę go odstrzelać. Idzie tutaj. Odstrzelił.
Strzel go.
O, z góry!
Strzel go. Chodź, schowaj
O
Zabiłem go.
się.
kurwa.
To zombie. To zombie był.
Gościu miał nóż i go nie odłożył, skurwiel. I nie wiem czemu wyście zabili.
O to zombie. Tego. Cywila. Ale ktoś po lewej. Uważaj, po lewej masz.
Po lewej, po lewej, po lewej. Idź na lewo, idźcie na lewo.
Krzychu, Krzychu, uważaj po lewej. Krzychu, kurwa, kisior.
To jest za dużo drzwi, Krzysiu, coś wiesz?
No właśnie.
O, kibel.
Ten. Właśnie, dokładnie. I zgłoś go.
Sylwek. Popatrz na mnie, Sylwek.
Krzysiu, widzę, jesteś piękny.
Gość przed nami. Przed drzwiami, przed drzwiami, przed drzwiami gość jest. Otwieram.
Här eventem spelar lite Dota och pushar på.
Ciało.
Jakiś nóż albo coś.
Knagę, kurwa, najwyżej.
Sitta här i
Baciora.
Przed nami.
Uważajcie, to ja, to ja, to ja.
O Boże, to ja pierdolę, żeś mnie przestraszył.
No mówię, to ja.
A to za późno.
Cześć.
<laughs> Cześć.
No, przeżyłem, bo mam kurwa osłonę na twarzy, no.
Dobra, chłopaki, chodźcie, kurwa.
Kurwa, komar.
Na nogach nie mam. <laughs>
O, ale Mikoła pierdoli.
Nikt cię trafić nie zdoła, gdy pierdolniesz fikoła.
Dawaj. No jak? Chłopca jest granata zabije.
Polubiłem tą broń. I nie powiem jaką. No patrz, tu jest Żydek.
Ja wiem jaką.
<laughs> Chuja.
Ty chuj.
Knock, knock. Co za plama w tych drzwi, no.
Widzicie to? Czy to jest mina?
Ej, poświeć na to jeszcze.
Gdzie?
Ty no, to jest żyłka, ty.
O tu, a ja.
No?
Ej, Krzysiu, wepchaj się w to, poczekaj, czekaj.
Czekaj, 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 czekaj.
Ja się odsunę. Jebani. Ale do kibla.
To jest
<laughs> Kurwa, ty.
takie fajnie.
Fajnie.
Jest fajnie. No.
Nie ruszaj się.
Gleba. Nie masz przy broni latarki.
Aha.
Pewnie jakiś laser. O nie, ma.
Ma?
Coś się zaświeciło. Zrób to jeszcze raz.
A to ja.
No.
Co?
Nie, to nie ty. O, masz włączoną, masz włączoną.
A, ty masz laser. To jest laser, widzisz taka kropka.
A nie mam kurwa żadnych kropek.
Nie, coś się... Nie, ma latarkę. O, masz włączoną.
A to jestem ja, Radni.
Wyłączoną. Włączoną.
<laughs>
Nie, tu. Wróć, dobra, sorry. O kurwa.
Patrz, patrz tu.
No nie. Ej, gościu ma protezę nogi.
Ale gdzie, co?
Gdzie? Gdzie?
O ten.
A to nie nasi leżą?
A wy obaj nie żyjecie?
<laughs>
No nie.
Aha.
Tak?
<laughs> O kurwa, no nie żyją.
O właśnie.
Ciało, ciało, o właśnie.
<laughs>
Jeszcze zaraz nas tu odwalam przez to.
We got an officer dead. Spokojnie, Sylwek, Sylwek, spokojnie.
Chuj.
Wzięliśmy sobie tylko małą przerwę.
Ale ja go doduszę.
Piu, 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 piu.
Nie widzę, bo mi jedną w twarz.
Piu, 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 piu.
Jeden padł. Jest jeszcze jeden, jest jeszcze jeden. W pokoju.
Chowam się.
Dobra,
To jest wyjście.
O kurwa, co to kurwa jest?
poczekamy aż obczają i pójdziemy na...
Patrz, jaką jaskinię zrobili jebani.
No.
Ja nie
Idę zobaczyć.
I tylko metę robią.
słyszę.
O kurwa, jaki tunel.
Spokojnie.
Chodzę.
Ja pierdolę.
Spokojnie.
O kurwa.
Uważaj, bo po prawej mogę być.
Panowie. Przechuj.
Chuj.
Zabij go, zabij go.
Gościu miał nóż.
Ten. Zamykam drzwi. Może clean wjebie.
Mogę go ogłuszyć.
Nie strzelaj do mnie.
Nie mogę z tarczą iść, bo kurwa.
Krzysiu.
Leży.
Jebany.
Ja pierdolę.
Tarcza, tarcza, Krzysiu, tarcza.
Czemu nie możesz startu?
Cofam się.
Okej, cofaj, cofaj, cofaj,
Leży kolejny.
Masz granat?
śmiało, śmiało, cofaj.
Ale muszę się ten leczyć.
Mam.
Granata?
Czekaj, czekaj.
Granata.
Ulala, panowie, ciasno tu.
Przepraszam, mam pytanie. Co teraz trzymam w łapie? Patrzcie, patrzcie, trzeba powietrze.
No.
Czy...
Powietrze trzymam.
Krzysiu, kurwa. Chuja pana.
Krzysiek.
O kurwa, wyjebał ten gaz.
Krzysiek.
Krzysiu, kurwa.
Oj kurwa. Za nami gościu był, ja tak obrywam, kurwa, obrywam, nie wiedziałem, co się dzieje, a gościu za nami. Kto we mnie strzelił?
Kto to?
Czekajcie, czekaj.
Kto to strzela?
Nie, weź, kurwa, zginąłem.
Mam pytanie. Mam pytanie. Ta mapa to jest mapa testowa, tak?
Kasper, czy ty właśnie mnie postrzeliłeś?
Chodzę. Albo nie.
Kurwa, mogliście powiedzieć, że...
Kurwa, Krzychu, z tym gozem.
Chodzę.
Ja pierdolę. Krzysiu, mów o takich rzeczach, proszę cię.
Otwieram. Chodzę drugi. Chodzę drugi.
Prawej.
O kurwa, z prawej.
Mówiłem po prawej.
Cofnij się. Jak chcesz, to się cofnij. Ja trzymam lewą. Trzymam lewą.
Dobra.
Trzymam lewą. Kurwa, na ile to możliwe, to trzymam lewą. Chuj, tarcza.
<laughs>
Po lewej, tu po lewej są drzwi.
Ja trzymam lewą.
Krzysiu, zostaw go.
Ale ja to zeskoczyłem.
Chodź tam, wy jesteście.
Tarcze, chodź tam. Tarcze se poszły chuj wie gdzie.
I dookoła las.
Czy my jesteśmy zdani na siebie, tak?
No, chodzimy.
Czy to jawa, czy sen?
<laughs>
A nie, dobra.
Widok znajomy, kurwa, to wy, ja pierdolę ten.
Płaćcie, szmato. Jest tarcza. To jest ze mną.
Co to kurwa kopalnia jest, czy co?
To jest ze mną. Widzę.
Ja mam latarkę, idę za tobą.
Ja mam noktowizję. Chuj z latarkami, noktowizja, nie.
Wejście do góry. To są jakieś drzwi, kurwa, w ogóle.
Dobra.
Zresztą wyjebane mam na kurwa tą wyjebaną tarczę.
2 seconds later.
Bo kurwa, panowie,
Sami.
Ale dworek zajebisty.
panowie, plecy. Panowie, plecy. Dobra, wracam do tarczy.
No jednak.
Koniec! Kurwa, gdzie stronę? Co wy, kurwa, myślicie zjebać? Ile jest schłodzone? Coś kurwa zrobił!
Krzysiu, kurwa!